No dobrze, kochani, mamy to, mamy nowość od marki Nou. Rozpakowałam perfumy. Moi drodzy, bardzo ładna buteleczka. Polska marka, oczywiście polska marka, która robi ambitne zapachy. I ten zapach to jest zapach aromatyczno-orientalny. I powiem tak, bardzo ciekawy zapach, intrygujący, w klimatach ciepłego, aromatycznego Orientu. Jest w nim tutaj paczula, tonka, jest rozmaryn, kardamon, mandarynka. Jest dużo tu i goździki oczywiście, goździki są w sercu, także zapach absolutnie ambitny, powiedziałabym nawet niszowy. Nie jest on bardzo słodki, jest intrygujący. Troszeczkę w klimacie Samsary, troszeczkę w klimacie Lalique Le Parfum, także bardzo polecam. Widzę, że można go jeszcze kupić w Polsce za 35 zł, także gdyby ktoś mi dał w ciemno ten zapach w próbce, to powiedziałabym, że to jest jakaś orientalna nisza. Spokojnie mogłabym zaklasyfikować ten zapach jako unisex.